Cześć, witajcie, to ja MaRtI i dzisiaj jest ze mną...
Wirra!
Kotka!
Patrycy.
Kotka, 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 kotka.
E, tak, e, spoczko. I dzisiaj co robimy?
Reklamujemy serwer!
E, no
Super
Właśnie.
jest.
serwer.
E, tak, to gdzie najpierw idziemy? No, dobra, obejrzymy spawn sobie i tak tego dużo nie jest, bo jest... E, e, przed chwilą był inny. Ale spoko, bo admin coś buduje chyba, właściciel.
Jeśli mam lagi, to mam mało miejsca.
Bo to jest nowy serwer w ogóle i on zasługuje na reklamę, bo jest ładny i przyjemnie się gra.
No. I fajny jest.
Zaczekajcie, nie biegajcie tak, bo mam lagi, bo mam zapchany dysk.
E, dobra, to najpierw chyba pójdziemy na warpy e, działki.
Właśnie.
Dobrze.
Patrycy, powiedz coś.
Powiedziałem cztery sekundy temu.
Liczysz czas. E, dobra, e, to jest działka, którą każdy może mieć i kto chce budować sobie. Ty, tu są świnki. Ojoj, świneczki.
Dajcie siodło.
Ojoj, oj, oj, oj. Ja nie mam. E, dobra, no, czyli tak, teraz pójdziemy sobie na warp. Żeby zbudować że dom, chyba trzeba mieć warp. E, e, las. Bo z czego?
Dokładnie.
Bo z czego zbudować domek?
Bądźmy oszczędni w słowach, jestem chłopcem.
W dziwnym miejscu jest ten, ten, no, ten
Ja ścinam
Ej, co się nie robi?
las.
drewno.
Mm. I tak, tu można sobie ściąć drzewko. E, tak, widzicie?
Ej, dobra, siekierą.
Mam drzewko.
Chciałam... Ja łapką będę ścinać.
E, dobrze. E, e.
Łapka, fapka.
O, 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 o.
Krówka!
No.
Zamiast krówka, ja jestem głodna.
E, pewnie e, te osoby, które się zgłosiły przy ostatnim filmiku, by dojść do gildii, to raczej do tej gildii, co tutaj mamy, dojdą, bo tam nam się wszystko cofnęło.
Już to jem.
E, V I P i, i w ogóle tak. Więc lepiej dojść, dojdźcie do tej gildii, jak, jak będzie czas i w ogóle. E, tak. Jej, doszłam do was.
Tak.
Dobra. Mm. I teraz idziemy na warp E V N T Event. Gdzie są fajne eventy? Gdzieś jeszcze na żadnym nie byłam.
Ja też jeszcze nie byłam na bencie, bo tak parę lat.
Parkour! Ale fajny event. LOL. A, <laughs> sprinta nie przycisnęłam. Czekaj.
A ja ledwie mam sprint.
Sorry, mam buga Minecrafta.
E, no weźcie, ja sprinta nie przyciskam.
A ja sobie tam set homa ustawię.
Uuu, set home. Ale oszust, ale niegrzeczna. Uuu,
No i jeżeli,
Ej, to nie cofnęło. Dobrze, że...
jeżeli um, chcecie wejść na ten serwer i wejdziecie i już się zarejestru, zarejestrujecie,
Co za oszuści home nie działa, co za oszuści.
Chodźcie obok mnie, Patrycy.
um, to wtedy, to wtedy napiszcie, od kogo przyszliście, że na przykład ja kręcę z
Pokaż buźkę.
Tak, nie mam jedzonka, nie mam jedzonka.
MaRtI i piszecie, że przyszliście od MaRtI i od Wirry na przykład.
A jak ta kotka, tak? Czy to, to tam jest?
E, jak ode mnie, no to od kotki albo od Marty.
Daj ktoś jedzonko. Daj ktoś jedzonko.
No dobra. Ale chodźcie obok mnie, bo już się chyba ładnie pożegnamy. Bo niech długi też nie będzie.
Ja mam patyki.
Tak. Chodźcie na serwer, bo przyjdę do was z sikierą i wam łeb
Wbijajcie na serwer, kupujcie V
Czekajcie na mnie.
ubetnę.
I P, super.
Widzicie, mam jeszcze si- sikierę. Zrobię sobie diaksową i będzie boleć bardziej.
Jest patyka i nie powiem, co zrobić.
He, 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 he.
Nioch, nioch, nioch.
E, no dobrze, bądźmy grzeczne i, i fajnie. Śnieżką wam, śnieżką wam.
Dobra, to pozwólcie, że
Teraz jest lato i cieszcie się latem, niech śnieg nie będzie z nami.
Jej!
wbijajcie na serwer, kupujcie V I P, kupujcie super, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
E, dobra. E, e, tak, o, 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 właściciel jest i patrzcie, to on, to on, cześć. E, i, I my się pożegnamy i w ogóle...
Jak będzie dziesięć tysięcy łapek, to będziemy nagrywać cztery godziny.
Będziemy nagrywać let's playa z tego serwera.
Live'y! <laughs> Będą live'y.
Live to będziemy nagrywać, jak będzie, jak będziemy mieli, yy, subskrybujcie kanały nasze, jak każda będzie miała po pięćdziesiąt subów, będziemy live nagrywały ciągle.
No.
Mm, nie zapomnijmy jeszcze o Patrycy.
No, on to chłopak.
Nie, to dziewczyna, wiesz?
A ja, a ja, admin, ja też mam sikierkę, patrz. Ja też mam, nie chwal się tak, ja też mam.
Macie magiczne siekierki.
E.
A ja mam magiczny kilof.
Nie, nie mam magicznej, mam normalną.
Widzisz?
Admin ma taką w ogóle magiczną, że w ogóle tak. Dobra, ja z sikierką w rączce się z wami żegnam. I tutaj, o ja chcę stanąć tu też tak na F pięć, tak fajnie. O.
Jak nie, nie, jeśli nie wybijecie na serwa, to przyjdę do was z patykiem i was będę bić.
A jak nie wyjdziecie na serwer, to, war, to wam łeb ubetnę tą tą żelazną sikierką.
A ja, a ja...
E, tak.
Nie wybijecie.
I mi się tulimy i w ogóle bye bye.
Tulimy się, jaj!
Tulimy się! Jej! Dobra, tulimy się!
E, pozdrówcie babunię i pączki.
E, tak, pozdrówcie swoje babcie.
Oraz chrupki.
I chrupki zjedzcie.
Tak. Babunie są super.
Tak.
Chrupki serowe.
No. <laughs> Zerowe.
Mniam.
E, dobra. Bye bye.
Patrzcie, co ja mam. Patrzcie, co ja...
Chrupki serowe dostaniesz tylko w Tesco.
Marti, Marti, weź się w pięć, Marti.
Pa, pa.
No ja mam, ja mam W pięć. <laughs> E, dobra.
Nie.
Bye bye.
Marti,
Cześć!